Chciałem podziękować wszystkim za przybycie, obecność Brygady Małopolskiej Obozu Narodowo-Radykalnego, małopolskich patriotów, autonomicznych nacjonalistów, dębickich patriotów, Ligi Obrony Suwerenności, wiślackich patriotów, licznych kibiców, oczywiście małopolskich patriotów, osób niezrzeszonych w żadnej organizacji, a także wsparcie innych struktur MW, m.in. z Bielska i z Katowic, pozwoliło nam stworzyć tą manifestację. Manifestację, która głosem kilkuset osób wykrzyczała w samym sercu stołecznego królewskiego miasta Krakowa, że pamięć o wielkim zwycięstwie wojsk Jagiełły nad Krzyżakami jest wciąż nas żywa. O Wiktorii Grunwaldzkiej uczono nas w szkołach i każdy zna rangę tego zwycięstwa. Być może jesteśmy ostatnim pokoleniem, które miało lekcję historii w szkole, bowiem w myśl nowej ustawy oświatowej na takie lekcje miejsca nie ma. Przez cały czerwiec trwało największe z największych, najwspanialsze z najwspanialszych świąt, jakie tylko reżimowe media mogły sobie wyobrazić. Cyrk, Szopka albo Euro 2012, bo tak też niektórzy to nazywali, stworzyło nowy typ patrioty. Był Bravo TVN i Telewizja Polska. Patriota to taki koleś, który maluje twarz farbkami, macha flagą reklamującą pewną markę piwa i ma obowiązkowo samochodową chorągiewkę, a wolny czas spędza w fanzonach kibicujących Hiszpanii. Wielu z was zastanawia się, jaki związek ma rocznica bitwy pod Grunwaldem z nową ustawą i euro. A więc 602 lata temu na polach Grunwaldu stanęły zjednoczone wojska Korony Królestwa Polskiego, Wielkiego Księstwa Litewskiego, Rusi, Mołdawii, a także najemnicy Śląska, Moraw, Czech i również Tatarzy przeciwko jednemu wspólnemu wrogowi. Dziś sytuacja jest analogiczna. Niemalże wszystkie organizacje narodowe i patriotyczne z naszego regionu biorą udział w manifestacji, którym hasłem przewodnim są słowa: a Grunwald potwierdził, że Polak to pan. Podczas Marszu Grunwaldzkiego nie wysławiamy tylko zwycięzców z pól Grunwaldów, ale także upominamy się o ich pamięć i obecność władz województwa małopolskiego i miasta Krakowa na uroczystościach rocznicowych.
Promujemy patriotyzm, a nie jakąś maskaradę, oparty na poszanowaniu tradycji, dumie i chęci codziennego angażowania się w sprawy publiczne. Poprzez brak historii w szkołach chcą pozbawić nas tożsamości narodowej. Poprzez promowanie nowego pseudopatriotyzmu chcą zastąpić nas ludźmi, którymi będą mogli z łatwością manipulować. Pamiętajmy, że w tym kraju Polak to pan. Marsz Grunwaldzki, nasza obecność tutaj to znak nowej jakości. Możemy i chcemy wspólnie działać. Marsz Niepodległości to pokazał, a dziś po raz kolejny to udowadniamy. Mam nadzieję, że każdy po dzisiejszym dniu poczuje przypływ siły do pracy narodowej i będzie dumny ze zwycięstwa wojsk Jagiełły nad Krzyżakami, a także będzie gotowy do walki o tożsamość i prawdziwy patriotyzm. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem!
Dziękujemy wam za Grunwald!
Dziękujemy wam za Grunwald! Dziękujemy wam za Grunwald! Dziękujemy wam za Grunwald!